Dzień dobry Państwu. Międzynarodowy Sąd w Hadze wydał nakaz aresztowania Władimira Putina. I teraz pewna część ludzkości utwierdziła się w przekonaniu, że Władimir Putin jest zbrodniarzem wojennym i nie tylko wojennym, dyktatorem, ludojadem, potworem, złym człowiekiem. Druga część upewniła się w przekonaniu, to głównie w Rosji, że no, świat się uwziął na biednego Wowę, że nauczycielka go nienawidzi. Oczywiście tutaj taki żarcik, ale rozumiemy, o co chodzi. Jest jeszcze trzecia część świata, dla której cały ten rosyjsko-ukraiński problem jest mało istotny, oni się nie bardzo tym przejmują, niewiele na ten temat wiedzą i ten wyrok także niewiele tutaj w ich oczach zmienił. Można by więc w teorii i trochę w żartach dowo- dowodzić, że ten wyrok Międzynarodowego Sądu nic nie znaczy. I faktycznie w wymiarze, który byśmy nazwali wymiarem realnym, on znaczy niewiele. Oczywiście Władimira Putina nie aresztują. Niemcy na przykład poinformowały, że jeśli Władimir Putin się pojawi gdzieś na ich terenie, to oni tego aresztowania dokonają. Duża część państw świata, te państwa, które uznają władzę Międzynarodowego Sądu w Hadze, prawdopodobnie zrobiłyby podobną rzecz, natomiast Władimir Putin i tak się do na przykład Niemiec nie wybierał, więc niewiele to realnie zmieni. W samej Rosji także go z tego tytułu nie aresztują, nikt go nie zastrzeli i tak dalej. Więc w teorii, albo inaczej, w praktyce niewiele to zmienia. Zmienia to bardzo wiele w wymiarze symbolicznym, a rozumiemy, że wymiar symboliczny dość mocno wpływa na to, jak ludzie wzajemnie się do siebie odnoszą, jak budują relacje między sobą. I pod tym względem ten wyrok, a w zasadzie to jeszcze nie jest wyrok, nakaz aresztowania może faktycznie przynieść pewne zmiany. Po pierwsze, dyplomacja jest tutaj problemem. Prawdopodobnie nie bez przyczyny ten nakaz aresztowania został wydany tuż przed tym, kiedy Xi Jinping miał przyjechać do Moskwy. Ja to nagrywam w tej chwili, w momencie, w którym oczekujemy na to przybycie w poniedziałek. I tutaj musiał to być dość poważny problem, ponieważ już zmieniać tych wszystkich planów się praktycznie nie dało, lub też zmieniać je tylko w szczegółach, można inaczej rozmawiać z Putinem, wygłosić inne przemówienie, ale odwołanie wizyty byłoby zbyt mocnym sygnałem i zbyt mocnym pokazaniem światu, że Chiny Poddają się naciskom. Z drugiej strony jednak Xi Jinping przyjeżdża na oficjalną wizytę do człowieka podejrzewanego o organizację masowego porywania dzieci w Ukrainie. Jak to dla niego wygląda? Jak wyglądać będzie okazywanie takiemu człowiekowi publicznego wsparcia? Jak to zostanie ocenione zarówno wewnątrz Chin, jak i przez chińskich partnerów handlowych, jak i przez po prostu, nazwijmy to, chińskich konkurentów wojskowych, którzy są często tożsami z partnerami handlowymi. To jest wiele pytań, na które Xi Jinping musi sobie odpowiedzieć bardzo szybko. Jednocześnie tego typu ruch jest symboliczny w tym sensie, że świat zachodni, głównie Europa, tutaj pokazują, że faktycznie nie będzie negocjacji z Putinem. O czym mamy rozmawiać z człowiekiem, którego my chcemy widzieć w areszcie i w sądzie? Wyjdziemy na niepoważnych, jeśli zaczniemy rozmawiać z tym człowiekiem jak z prezydentem kraju. To jest człowiek, którego chcemy skazać na więzienie za paskudne dosyć zbrodnie. Więc to jest wyraźne, symboliczne odcięcie drogi do jakiegoś porozumienia. To jest istotne. Zaraz przejdziemy do tego dlaczego. Oczywiście jest to także bardzo wyraźny sygnał dla rosyjskiej elity. I teraz właśnie sobie do tego punktu wracamy. Duża część elity rosyjskiej traktowała Władimira Putina jako gwarant z ich dobrobytu. Ich dobrobyt w dużej mierze opierał się na tym, że oni mogli korzystać jednocześnie z taniej siły roboczej w Rosji, z praw, których nie mieliby nigdzie indziej, z możliwości wykorzystywania społeczeństwa, okradania społeczeństwa, z możliwości podejmowania różnych korzystnych dla nich decyzji w oparciu o no, po prostu zwykłe łapówki, korupcję. Więc mogli korzystać z tego wszystkiego w Rosji, tam zarabiając, wykorzystując, no grając, jak to mówi młodzież, w tym ja też nie jestem taki stary, na cheatach, na kompletnych państwowych cheatach, wykorzystując kontakty z władzą, dorabiać się miliardów i wydawać te miliardy na zachodzie, na imprezy na południowym wybrzeżu Francji, na bezpieczne, legalne biznesy, które są o wiele bardziej stabilne, o wiele stabilniej jest mieć sieć sklepów spożywczych w Stanach Zjednoczonych niż jakąś firmę, która na przykład sprzedaje rurociągi Gazpromowi. Hmm, oczywiście to jest bardzo dochodowe, taki biznes w Rosji, ale on w każdej chwili może się skończyć, jak wypadniesz z łask, jak pułkownik F S B jakiś się do ciebie przyczepi i tak dalej.
No może na tym poziomie to już bardziej generał, ale rozumiemy, o co chodzi. W tej chwili ten układ został zerwany już dość dawno przez sankcje. W zasadzie wszystkie mm, próby negocjowania ze światem zachodnim zaczynają się od tego, że trzeba zdjąć sankcje i wtedy Rosja może o czymś rozmawiać. Teraz cała ta rosyjska elita widzi, że Władimir Putin jest człowiekiem, który jak tylko gdzieś się pojawi, żeby z kimś rozmawiać w jakimś normalnym kraju, to zostanie zaaresztowany. Więc jak on ma reprezentować ich interesy? Nie będzie ich reprezentował. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że tego typu mm, świadomość sytuacji, sytuacji, w której Władimir Putin nie jest y, godnym reprezentantem ich interesów na Zachodzie, że stał się człowiekiem na Zachodzie znienawidzonym, to istniało już wcześniej. Niemniej jednak ten mm, symboliczny gest jest tutaj bardzo wyraźnym pokazaniem tym rosyjskim elitom, że to już jest koniec. Od tego nie ma jak się za bardzo wycofać. Dodatkowy aspekt to są elity na Zachodzie, w Europie, w Stanach Zjednoczonych. Te elity, które bardzo często wykazywały się, nazwijmy to, sympatią dla korupcji, to znaczy oni mogli Rosji nie lubić, ale za odpowiednią kwotę mogli tę Rosję polubić. W tym momencie nadaj, nadał, nie my, de facto, Międzynarodowy Sąd w Hadze, nadał rosyjskiemu prezydentowi status podejrzewanego o popełnienie przestępstwa, co oznacza, że jeśli my będziemy z nim współpracować, jeśli będziemy w jakiś sposób pomagać mu unikać odpowiedzialności i tak dalej, to nie będzie dobrze widziane aż do tego poziomu, że w skrajnych przypadkach może oznaczać, że także my będziemy ponosić jakąś odpowiedzialność karną za to, co um, się wydarzyło bądź wydarzy jeszcze później, jeśli będziemy z taką, w taką współpracę wchodzić. Więc podkreślę jeszcze raz, to nie jest wydarzenie, które zmienia nam obraz sytuacji diametralnie. To nie jest wydarzenie, po którym ukraińskie rakiety będą jecha- lecieć dalej, a rosyjskie czołgi się zatrzymają. Tak nie będzie. Natomiast nie jest to wydarzenie całkowicie pozbawione swojego znaczenia. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.